Słyszę cię troszeczkę, ale nie za dużo. I widzę, widać go tu. Tak, tak, było. Ładnie go zrobiłeś. Ten zestaw ma do czwórki, prawda? Pięknie.
Witajcie kochani, Rafał z tej strony. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest ważący całe sto sześćdziesiąt siedem fantastyczny trzy i pół calowy model freestyle'owy, a mianowicie Nexa trzy i pół. Jest to model stworzony już pod D J I O cztery w wersji Pro. Mały, lekki, sprytny, fantastycznie lata. Dron, który ma ramę w kształcie wydłużonego X, także śmigła nie wchodzą w plan. Jest na tyle ciężki, masa jego jest na tyle optymalna, że bardzo ładnie wchodzi w dive'y. Odczucie lotów tak jak Mini pięć cali. Można polecić go przede wszystkim osobom, które chciałyby się przesiąść z Awaty na coś już poważniejszego, które chciałyby spróbować swojego pierwszego freestyla. To jest bardzo dobry dron pod tym względem. Jednocześnie chciałyby się zmieścić jeszcze w tym limicie dwieście pięćdziesiąt gramów i w pełni cieszyć się modelem, który jest mały, sprytny, lekki, mocny, a jednocześnie jest też dyskretny, nie powoduje palpitacji serca u okolicznej ludności. Dzisiaj rozmawiamy na temat modelu Nexa trzy i pół, a producentem tego modelu jest AvionRC. Ten odcinek nie jest sponsorowany, publikujemy go z serca, dlatego że model jest na tyle dobry, że warto go polecić. Zaczynamy zatem. Let's go!
No i tutaj mamy w pełnej okazałości Nexę trzy i pół zbudowaną przez Konrada. AvionRC cztery S siedemset pięćdziesiąt miliamperogodzin na O cztery L R S. Tutaj jest na pokładzie. Silniki T-Motor Pacer Speedy B.
I O S P D B czterdzieści amp.
Piękny.
Wiesz co, czekamy na Betaflight cztery sześć, żeby on mógł sobie zrobić position hold i on będzie pełnowartościowym wtedy dronem i lepszym od każdego drona D J I.
Mhm. No tak, dokładnie.
G P S-a miałem tutaj na takim długim wysięgniku, ale w związku z tym, że mm, receiver mam w tym miejscu i kable przechodziły bardzo blisko receivera, no to bardzo słaby miałem e, zasięg satelitów, dlatego go przeniosłem na po-, Naprzód.
Mhm. Tak. Aha.
I teraz dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć satelitów non-stop.
No tak. Satelitów. Pięknie. Jak on z masą stoi? Bo tutaj masz pakiet ten siedemset dwadzieścia.
Dwie... Przy tym pakiecie mam dwieście czterdzieści osiem gramów i mam co najmniej pięć do pięciu i pół minuty lotu.
Mm. Super. Czy jest rezerwa, jest długi czas lotu? O, czwóreczka dobrze się tu mieści też, nie?
Idealnie. Najważniejsze jest to, że obawiałem się, że będzie przenosił drgania, ale obraz jest idealny.
Mm. Tak.
Nie ma, nie ma tych.
Brzytwa.
On jest w takim trochę ściśniętym X-ie, ale nie, nie, i nie ma, nie ma propów, więc jest i do takiego freestylu, i do takiego cinematic lotu.
Tak. Nie widać propów. Mhm.
On jest bardzo precyzyjny. On się tutaj, jak mamy takie lekkie podmuchy wiatru, to w ogóle on tak jakby tego nie czuje. Ta jednak dwieście pięćdziesiąt gramów ta masa e, no powoduje to, że on jest bardzo stabilny.
Mhm.
W porównaniu do trzy i pół calowych śmigieł w Cruxie trzydzieści pięć, ten lata zdecydowanie lepiej.
Tak. Tak. No proszę.
E, poczekaj, poczekaj.
Arm switch throttle. Dobra.
To jeszcze raz.
Tak. Jest armed. Teraz. Dobra. Chwilę poczekam, lecę. Ładnie reaguje, zwija się fajnie. Wiadomo, to jest cztery S. Mareczek był mocny. No on, wiesz, wchodzi tak jak freestyle'owy dron ogólnie.
No.
Pięknie się zwija, w ogóle nie ma żadnych oporów ani żadnego prop wash. Specyfikę ma piękną. I nie widać śmigieł w ogóle w kadrze.
Nie.
Jest dość dynamiczny, bo jest lekki, wiesz?
Tak, ale jednocześnie, ale jednocześnie jego masa zapewnia mu to, że jak go puścisz do góry mocniej, to on jednak ma ten swój moment taki, który, który pozwala na fajne akrobacje.
Teraz nie mamy wiatru. Tak. Tak. To prawda, grawitacja go bierze.
Tak.
On nie jest taki leciutki jak te niektóre maluchy.
Właśnie. W porównaniu do Cruxa trzydzieści pięć tutaj jest trochę więcej masy, która, która powoduje to, że ten dron naprawdę zachowuje się dużo lepiej i szczególnie w, przy wietrze trochę.
Dokładnie, Konrad.
No teraz mamy idealną pogodę, tak? Praktycznie zero wiatru.
Dokładnie. Wiesz co u niego jest też piękne? Że nawet jak są ludzie w miarę blisko, to w ogóle oni nie są przytłoczeni, bo...
Tak, nie boją się.
Tak. Ale chcę ci powiedzieć, że roll masz pięknie ustawiony. Jest szybki roll. Wiesz?
dziewięćset.
W porównaniu do pitch, to roll jest niesamowicie szybki przy twoich ustawieniach.
Roll i pitch ustawione są na dziewięćset stopni. Natomiast y, yaw spin jest chyba na osiemset czy na siedemset pięćdziesiąt.
No. Dobra, przelecę się troszeczkę dalej, wiesz? Tylko tak, żeby mniej więcej czuć, żeby być w świetle.
Mhm.
Polecę w stronę Biakło. Ale nad ścieżką, nad tą główną, żebyśmy mieli go łatwiej odnaleźć. Lecę tam, gdzie schody są teraz, wiesz?
Kurde, ładnie widać, Konrad. I jest brzytwa cały czas sześćdziesiąt megabitów na sekundę.
No. O cztery.
Nad krzyżem. Wracam przy tej skale najbliższej. Nie, no to jest petarda. No Konrad, słuchaj, to co poszło do przodu, w-, e, wprowadzenie O cztery w ogóle na rynek tych gogli, to jest taka bajka dla, dla pilotów F P V.
Tak. Ja to praktycznie cały czas jak latam na O cztery, to mi się gęba nie przestaje śmiać. W brzuchu motyle.
Tak, muszę pilnować tylko, wiesz z czego, woltażu, napięcia. czternaście osiem jest, piętnaście.
Spokojnie, to jeszcze jest pięć minut spokojnego lotu możesz mieć. A jak nie, to pamiętaj, że on sam potrafi wrócić.
Jestem tu w miarę blisko. Dobrze. Elegancko.
Na początku miałem go na tych samych śmigłach co Crux trzydzieści pięć, ale tam jest pitch y, o pół jakiejś jednostki mniejszy i nie latał mi tak dobrze.
Mm. Tak.
To znaczy to jest jakieś, powiedzmy, nie wiem, z dziesięć procent on teraz jest, ma więcej mocy, ponieważ pitch tutaj wcześniej był dwa, czyli trzy i pół razy dwa, a teraz jest trzy i pół razy dwa i pół, więc no wydaje mi się, że jest trochę mocniejszy i, i ja to, ja to czuję, nie?
Mhm. Tak. No to elegancko. Mm. Mhm.
No i nie słychać go już, tak? Odleciałeś pięćdziesiąt metrów, sto metrów i go nie słychać po prostu.
Tak.
Ludzie naprawdę reagują bardzo dobrze. Ja latam w nim w mieście ze spoterem, z, oczywiście z, ze zgłoszonym lotem, z Milusiem.
Mm. Z Milusiem.
I młodzi ludzie, którzy ćwiczą tam w tym parku, no nie mają z tym najmniejszego problemu.
Tak.
Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś jeszcze mi zwrócił uwagę, że ten dron to tutaj jest niebezpieczny.
Nie przeszkadza im. Ale on pięknie lata. Taki cichutki jest, Konrad.
No,
Wiesz? Pięknie lata. Mam jeszcze czternaście sześć.
to spokojnie. Pięknie, podwójny.
Tak, ładnie wchodzi, on się szybko zwija.
Tak, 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 mówię ci, że to są... Od, ja mam, yy, wracając do rejtów, wszystkie rejty w każdym moim dronie są identyczne, tak, więc dokładnie moja pamięć ruchowa jest y, praktycznie, no nie musi się zmieniać przy zmianie y, drona, nie?
Mm. Masz takie same. Mm. Elegancko, bardzo fajnie chodzi. Powiem Ci, że jest super ten model i warto było, słuchaj, tyle czekać. E, nie wiem, czy Ty na przesyłkę też tak czekałeś jak Łukasz? Chyba troszeczkę lepiej było, nie?
Ja, y, wiesz co, ja miałem y, zamówienie złożone w trakcie tego całego nowego chińskiego roku, więc no to trochę pocierpiałem, czekałem dwa tygodnie zanim on mi go wysłał, a później drugie dwa tygodnie bardzo szybko przyszedł.
Mm. Tak. Tak.
Dwa tygodnie z Chin, pocztą polską, mega y, szybko.
Mm.
No i nie, nie było, nie było tutaj żadnego problemu z jakimiś cłami. Ja przynajmniej miałem to, to szczęście, bo to zawsze jest jakaś loteria, że, e, że zapłaciłem tylko jakieś osiem pięćdziesiąt kosztów.
Mm. Tak. Konrad, możemy go za na trzy, dwa, jeden rozbroić. Pięknie. Super. Wiesz co, lata elegancko, naprawdę. Wiesz co, wydaje mi się, że on lata nawet lepiej niż A O S. Przede wszystkim e, to, co ma ciekawe, że jest bardzo cichy. Te śmigła faktycznie mają troszeczkę inny ten pitch. E, jest bardzo cichy. Jednocześnie jego konstrukcja, on jest taki dłuższy, mam wrażenie, od A O S-a. E, też jest to ten X spłaszczony delikatnie.
W A O S-ie chyba są bardziej z tyłu są te ramiona.
Nie słychać go, jest dynamika.
Tutaj, tutaj po prostu konstrukcja tego body jego jest jakby wydłużona, że, że pozwala na tą geometrię X-a zachować i on dlatego może, e, tak dobrze lata, nie?
Tak. No. Tak. Naprawdę bardzo fajny projekt. I w ogóle wiesz, ten... Bo to jest wydruk, nie? Ale on się sprawuje dobrze, ten wydruk, ten przedni. Taki jest masywny.
Tak, na szczęście nie przenosi żadnych drgań.
Właśnie, o, to jest też ważne, nie? To są silniczki Pacer T-Motora, zaraz je zobaczymy. piętnaście zero cztery. E, na pakietach latasz siedemset dwadzieścia, e, tych jak tu i e, siedemset pięćdziesiąt też miałeś, Konrad?
siedemset pięćdziesiąt nie mam, sprawdzimy ewentualnie.
I mówisz, że I O masz Speedy B do niego.
Tak, Speedy B, tylko musiałem ściągnąć te heatsinki, ten takie fioletowe, takie dwie płytki z góry i z dołu.
No. Aha. Kojarzę.
Tutaj zostało mi dużo kleju.
Mhm. Tak.
E, mam też taką antenę od Wi-Fi, ona tutaj sobie tak trochę dynda. Miałem ją przykleić, ale oczywiście zapomniałem.
Aha. Elegancko, Konrad, to wygląda.
Natomiast e, przez to, że ściągnąłem te heatsinki, yy, yy, udało mi się uzyskać tam kolejne pięć chyba czy sześć gramów i dlatego jestem tym dronem w tej konfiguracji poniżej dwustu pięćdziesięciu.
Aha. I kondensator jeszcze byś pokazał, w którym masz miejscu. Tu jest więcej miejsca za kamerą, natomiast tak, tutaj się troszeczkę dzieje. A powiedz jeszcze o jedną rzecz. Odbiornik L R S masz tu.
Tak. Umieściłem go tutaj pod, pod, tak, pod V T X-em.
Mhm, w tym miejscu. Okej.
Oryginalnie on tutaj wy, wystaje, na, znaczy jest zamontowany nad I O, ale ja chciałem mieć tutaj więcej miejsca dla kondensatora i żeby strapem go nie zahaczać, więc, więc
Mhm. Bardzo fajny dron. Mniej więcej jak to wychodzi kosztowo, Konrad? Co tutaj jest? Wiadomo, oprócz O cztery, silniczki miałeś e, T-Motora.
wiesz co, silniki kupowałem w, na AliExpress, zapłaciłem około powiedzmy dwieście złotych.
A ja. Aha. Mhm. A ramka mniej więcej ile ona kosztuje?
Wiesz co, rama mnie kosztowała coś, coś takiego.
sześćdziesiąt siedemdziesiąt dolarów czy osiemdziesiąt, gdzieś tyle, nie?
Ja sobie jeszcze dokupiłem dwa ramiona, bo ramiona zapasowe, bo one są wszystkie identyczne.
Aha, zapasowe. I one są takie same.
Tak, to jest świetne, nie?
Tak.
Że niezależnie, które mi się może złamać, to, to jestem tutaj zabezpieczony pod tym kątem.
Tak. Elegancko.
Nie no,
Super to wygląda, Konrad.
Generalnie rewelacja.
Tak.
Słuchajcie, dzięki serdeczne za uwagę i dziękujemy Konradowi za udział w tym epizodzie, a także za udostępnienie modelu do naszej recenzji. Co mogę powiedzieć? Można zamówić cały model, czyli B and F, czyli Bind and Fly, ale można zamówić sobie też ramkę. Zwykle jest to tak, bo to jest mała firma, AvionRC, nie ma się co czarować, to nie jest duża firma, więc oni zbierają preordery, zamówienia wstępne i dopiero je realizują po mniej więcej około dwóch tygodniach. Dwa, trzy tygodnie to jest ten interwał realizacji zamówień. Czasami jest tak, że trzeba zapłacić troszeczkę większe cło, czasami mniejsze. Zdarzało się, że się zapłaciło tylko opłatę około osiem złotych, ale zdarzało się, że około osiemdziesięciu, więc trzeba być też przygotowanym. Można zapytać też gościa, który prowadzi AvionRC, jaką deklarację on celną do pod-, do podatku czy do cła właśnie wypisuje, bo czasami to są bardzo małe wartości, które wypisuje nam producent. On płaci minimum za przesyłkę, a my ponosimy konsekwencje już w Polsce. Natomiast model tak czy inaczej jest wart tego, nawet żeby zapłacić stówę dodatkową, jeśli chodzi o cło. Można też zamówić sobie, tak jak powiedziałem, ramkę. Te wartości nie są aż tak potężne, natomiast wartość, jeśli chodzi o loty, obłędna. Słuchajcie, pozdrawiam bardzo serdecznie. Oczywiście bardzo dziękuję też osobom, które wspierają ten kanał. Dzięki Wam mogę prowadzić latającą kawkę, program Q and A co tydzień, na żywo, odpowiadać na pytania i pomagać ludziom. Mogę też właśnie pokazywać tego typu recenzje i nagrywać je, składać dla Was, żeby pokazać ciekawe modele, niekoniecznie będące po-, czy pochodzące ze stajni D J I. Wszystkiego dobrego, widzimy się w kolejnych epizodach wkrótce. Do zobaczenia, cześć!